Siemano góralo, widzowie. Tutaj, jak widać, urządziłem studio. Tutaj będziemy robić teraz wszystko. I tutaj ja sobie już... W ogóle wejdzie nowa seria, czyli pajęczaki i owady. Tutaj mam pajęczaka, pająka, pajęczaka. Nie będę mówił naukowych nazw, bo możecie tego nie zrozumieć. To jest nasosznik, czyli najczęściej spotykany po prostu pająk w domach. A to jest kowal bezskrzydły, czyli tak zwany tramwajarz lub doktorek. I mówcie, czy taki format filmu wam się podoba. Jeśli wam się podoba, to zostawcie lajka, ale jeśli nie chcecie zostawić lajka, to nie musicie, ale ci, co chcą, to mogą zostawić. I jeszcze jak chcecie, to możecie dać suba i lajka. Ja się z wami żegnam. Do widzenia!